Michał Szpak podzielił się w serwisie YouTube nietypowym, jak na siebie, filmem. Chyba nikt jeszcze nie widział go w takim wydaniu, pewnie dlatego wideo bije rekordy popularności. Chociaż Instagram piosenkarza obfituje w zdjęcia z przemyślanych sesji zdjęciowych, to domowej roboty nagranie jest czymś zupełnie nowym i niespodziewanym. Fani mogą być zdziwieni. Michał Szpak to wokalista, który marzenia o śpiewaniu postanowił spełnić poprzez udział w jednym z talent show. Nietypowy wygląd oraz niesamowity talent sprawiły, iż po zakończeniu programu pozostał na scenie muzycznej i z sukcesem produkował kolejne utwory. Tym razem pokazał się jednak w zupełnie nowym wydaniu. Michał Szpak przyłączył się do popularnej akcji. Michał Szpak to kolejna publiczna osoba, która zdecydowała się włączyć w akcję zapoczątkowaną przez polskich raperów. Wcześniej i wykonaniem krótkiego utworu zachwyciła fanów. Cała akcja ma na celu stworzenie krótkiego utworu w stylistyce jak najbardziej zbliżonej do rapu, opublikowanie go i zrobienie wpłaty na specjalne konto. Pieniądze trafią do polskich szpitali, które w obliczu epidemii koronawirusa potrzebują wsparcia oraz środków do zakupu m. Innej niezbędnej odzieży ochronnej. Nagranie z domu wokalisty robi furorę. Michał Szpak, jakiego jeszcze nikt nie widział. To, co pokazał, dalekie jest od stylistyki muzycznej, którą wykonuje na co dzień. Wokalista rapuje po to, by pomóc szpitalom. Oglądając nagranie widać, iż Michał Szpak należy do artystów dbających o swój wygląd w czasie występów. Stylizacja wokalisty jest wyjątkowo przemyślana i choć znany jest on z kontrowersyjnych wyborów modowych, tym razem postawił na prostotę. Biała koszulka, skórzana kurtka i bandamka zakrywająca twarz. Niezwykle symboliczna wydaje się korona spoczywająca na jego głowie. To oczywiste nawiązanie do wirusa, który sprawił, że ludzie na całym świecie zamknęli się w domach.
Także w tekście stworzonym na potrzeby krótkiego utworu Michał Szpak zdecydował się na oddanie hołdu osobom najciężej walczącym o nasze zdrowie i życie. dwa. Hot szesnaście Challenge dwa w wykonaniu wokalisty robi furorę, szacunek dla nadludzi, co w zarazie jako pierwsi do pomocy bez odwrotu, niszczą SARS-a w COVID wersji. Zostawiając swe rodziny w strachu, stresie, niepewności, w kwarantannie, izolacji, chcą dopomóc nam ludzkości, to jedno ze zdań rapowanych przez wokalistę. Jest to zupełnie inny rodzaj muzyki niż zazwyczaj wykonuje Michał Szpak, dlatego właśnie jego fani mogą być zdziwieni, jak dobrze mu poszło. Źródło: Jastrząb Post.